Na platformie IDMTrader z trzech poziomów możemy dokonać transakcji. Pierwszym są moduły transakcyjne. Przykładowo, jeżeli chcemy zrobić transakcję na rynku Forex, klikamy transakcję FX. Wyskakuje nam okno transakcyjne. Aby dokonać transakcji, należy włączyć dokonywanie transakcji poprzez ten zielony trójkąt. Następnie wybieramy parę walutową, przykładowo euro-dolar, wielkość pozycji, przykładowo 50 tysięcy jednostek, a następnie dokonujemy transakcji poprzez kliknięcie na cenę kupna bądź sprzedaży. Pojawia nam się potwierdzenie. Jest to pierwszy szybki sposób na otwarcie pozycji. Drugi sposób jest z zakładki ceny i transakcje, którą mamy tutaj otwartą. W zakładce ceny i transakcje możemy wybierać dowolne instrumenty finansowe, dodawać się do tej zakładki. Przykładowo dokonamy jeszcze jednej transakcji na parze euro-dolar. Również klikamy na cenę, dokupujemy euro-dolara, tym razem 5000 jednostek. Mamy potwierdzenie transakcji. I trzeci sposób jest to z poziomu wykresu, przykładowo wykres 4-godzinny euro-dolara. Jeżeli chcemy zrobić transakcję, klikamy prawy przycisk myszy, wybieramy transakcję FX i ponownie otwiera nam się okno transakcyjne. Ponownie kupujemy parę euro-dolar. Tak więc dla powtórzenia mamy trzy możliwości: moduły transakcyjne, następnie transakcje FX bądź zakładka ceny i transakcje. Klikając na zielone pole dokonamy transakcji. I ostatnia możliwość z poziomu wykresu, prawy przycisk myszy, następnie transakcja FX. Pojawi nam się okno transakcyjne, gdzie możemy dokonać transakcji.